Jo, siemanko, z tej strony Gabi i Juli i Ruby ze mną nagrywają dzisiaj.
Cześć, cześć.
Cześć.
Dzisiaj gramy w Map City w Robloxie i jak będziemy grały? No, jaki mamy cel?
Chyb- Będziemy sprzedawały pizzę.
Tak, ja już nawet jestem ubrana.
No to ja robię cięcie i sama się ubieram. Ubrałam się i teraz idziemy do pizzerii.
Ja też. Ja z balonem.
Ja też muszę iść do tej pizzerii.
Ja idę z balonem.
A dziewczyna, dziewczyna wlazła mi pod nogi.
Ja idę z balonem.
Serio?
Mhm. A tak w ogóle, w ogóle możecie tego nie rozumieć, że jest z mojej kamery, bo ogólnie Gabi jest na innym urządzeniu.
Ja idę bez was. Tak, jestem na innym urządzeniu i w innym miejscu, więc może mnie słabiej trochę słychać.
No właśnie.
Dobra.
A, zapomniałam. Subskrybujcie kanał.
Łapkujcie.
Subskrybujcie i dawajcie łapki.
Dzyndolcie dzwoneczkiem.
I nie zapomnijcie przechodzić na każdy nasz film, bo jak będzie dużo subskrypcji, będziecie nawet mogli się wysławiać na temat naszych filmów.
Tak, dzwon.
Lub możecie do nas dołączyć.
Tak, bo tak chyba, tak to chyba jeszcze czata nie ma, czy jest?
Hmm?
No, nie ma jeszcze komentarzy. O, dobra.
No.
U mnie gościu zamówił pepperoni. Ciekawe. Tak. Mm, Wy będzie... E, tam mi, ja też chcę. Ja będę dostarczać teraz pizzę, a wy?
Ja też dostarczam.
Ej, Juli, a ja, ja cię tam widziałam.
Ja też.
Jak się tutaj pokazują ludzie, to ja cię tam widziałam.
Ja mam 8 graczy, a teraz dwa gr- dwójki.
Wow.
Oj, ciebie, Ruby.
O.
A wy mnie widzicie?
A a.
Nie, ja nikogo z was nie widziałam.
Szkoda.
Ja do jakiejś dziewczyny.
Uuu, zostało przede mną 25 graczy przed tobą. Jest tu napisane.
Gdzie mój balon?
Dziewięć.
Zrobione.
Muszę zebrać z mo- mojego ogródka a, pieniążki.
Kolejna dostawa.
Ej, osoba, której dosta- e, będę musiała dosta- mm, no, dostarczyć pizzę, ma takiego samego skina jak mój.
No to się paliło w waszym bloku.
Mhm.
No.
No, na czwartym piętrze.
Y,
A wy nie wiecie tego, że było s- wczoraj był Sylwester, prawda? No i tam normalnie pali... Ktoś wystrzelił petardę i się zapaliło czwarte piętro w moim bloku.
no tak.
Nasze.
W naszym.
Serio?
No. I to jest prawda akurat.
Nieźle.
Telewizji było.
Nawet było w telewizji.
Serio?
Mhm.
Nieźle, macie bogate, d- y, jesteście sławne. A, to nie ten dom.
O, domek na drzewie.
Nasz blok jest sławny.
No właśnie. Szkoda, że y, dobrze, że to nie było wasze piętro, nie? A, masz gość, masz.
Hmm. O, do samego, do samego domku Ruby musiała zawozić.
Mm, kolejna to tak.
No to ja sobie teraz zamówię pizzę. Mam na...
Serio?
No, mam nadzieję, że ktoś weźmie.
To robimy, robimy imprezkę w domu?
Hy, tak.
U mnie w domu.
Dobra. Okej.
Okej.
Wszystkie mamy y, ten, y, wiecie, ten telefon.
Zaraz się do ciebie tepnę.
Dobra. Ja już idę. Jaką chcecie pizzę?
Hawajską.
Y, Ja poproszę hawajską. Hawajską.
Dobra.
Ju, Ruby, tepam się do ciebie.
Okej. Ja już zrobię. Ja już zamawiam.
Zaraz do was przyjdę.
A myślałam, że zawiozę do Ruby. Już myślałam, że d- zawiozę do tego samego domu.
Siemka widzowie. Już jestem znowu. Po co mi hulajnoga?
No bo na niej się zawie... zawieziesz pizzę.
No ale ja nie zawożę pizzy. Ej, nie po moim łóżku.
A tu są schody.
Proszę, nie po moim łóżku skacz.
Siema. Yy, to się
Jeszcze wyżej?
Chwilkę muszę się zdrzeć.
zabagowało. Dobra.
Muszę się zdrzemnąć.
Okej.
Zaraz do was przyjdę.
No i jeszcze wyżej. Ściana jak z FNAFa normalnie.
No to dobrze. Ja sobie czekam na, na pana, który mi przewiezie pizzę.
No to teraz poczekamy trochę.
No. Dziękuję. Mam pizzę.
Fajnie. A Juli, y, komu zawiozło? Z, zisz?
Julii właśnie nie ma.
Ja tu.
Dobrze.
Dawaj.
Niam.
Pizza na podłodze.
No tutaj, szybko. Juli, chodź do nas. Jeszcze połowa pizzy tylko została.
No ale ja muszę zawieźć pizzę sama.
Haha.
Może zamów.
No weź.
Dobra, zamówimy jeszcze jedną.
Teraz impra u mnie.
Warzywną.
Nie, nie lubię. Nie lubię warzywnej. No sio mi stąd. Paluch. <laughs> Nie! No weź. Nie.
Ja będę jadła.
Ale ja nie.
Juli, gdzie ty jesteś?
Ostatnią pizzę muszę zawieźć i do was idę.
Ja nie będę tej jadła.
Ale ja tak.
Zamówię jeszcze jedną. Muszę zamówić jeszcze jedną.
Wie. A ja muszę iść do toalety. No weź!
Dobra, dobra.
Zadzwonię na... No to można zadzwonić na policję, wiesz?
To jest śmieszne.
O, y, tu.
Mój pet się nazywa Ruby i ja się nazywam Ruby.
A m- mój się nazywa... E, chwilę, już wam mówię.
Mija.
Tak, mój się nazywa... Zmień imię swojemu petowi, dobra.
No to ja teraz y, się zrobię cięcie i się przebiorę.
Okej.
Okej, to ja się już ubrałam i idę do dziewczyn.
Ja mam zapisaną postać, więc pokrzyk.
My wszystkie napisałyśmy.
Muszę sobie jeszcze zapisać postać piżamkę.
Wszyściutkie.
To poczekajcie, bo ja mm, zapiszę sobie potem teraz jeszcze postać piżamkową, żeby potem nie szukać.
O. Siemano. Mamy pizzę.
O, To będzie mój.
Postawimy w moim pokoju.
Poczekajcie chwilę, nie jedzcie jeszcze, bo ja muszę sobie y, zmienić postać do...
Ale lubisz warzywną? Lubisz warzywną?
Lubię.
Ja nie.
No, ja tak średnio, ale mogłabym to zjeść.
Więc zamówimy, zamówimy jeszcze raz hawajską.
Zamówiłam hawajską. Jeszcze.
Dobra, okej, a ja muszę sobie zapisać postać piżamkową.
Jaką masz pizzę? Ale my tutaj mamy warzywną. Tu. W moim pokoju.
No ale taką ktoś sobie zamówił.
Gdzie jesteście? O, fajnie.
Tutaj jest warzywna.
Mm.
Hehehe.
Uuu. Ej, a jak się je pizzę, bo mi się nie pokazuje.
Naklikasz łapkę, no i tyle.
Mm.
A mi się nie pokazywało. Dobra. Em, ja jestem w piżamce, to to się zmienię na...
No to co? No to jest piżama party?
Muszę... No tak, to chyba jest piżama party, czy nie?
Nie, poczekajcie.
Hmm.
Poczekajcie, nie, tu nacisnęłam.
Lubi to jest piżama party u ciebie, czy nie?
No, na razie jeszcze nie, ale może być.
No to ja od razu się już przebiorę.
Dobra.
Tańcz papież, tańcz, tańczę pomarańcze.
O, tańczę.
Ruby, czy mogę sobie gdzieś położyć łóżko?
Ósemka.
No, dawaj.
Dobra, to pomarańczowe jest moje, w razie czego.
Czekaj.
Też
O,
Jeszcze.
mi proszę go nie
pizza przyszła. Ru- Idę ją odebrać.
Nie, to ja muszę.
Ech.
Ja też chcę zobaczyć. Chcę poznać gościa. No idzie po was.
Będą same dziewczyny tutaj?
No i to piżamkowe.
Poczekaj. Poczekajcie, dziewczyny.
Rubi, załóż długi rękaw.
Nie chce mi się. Czemu?
Ale ci będzie lodowato w nocy.
Ja ostatnio o, poszłam spać o północy e, w e, ubraniu normalnym.
Widzicie? Wczoraj w Sylwestra?
No.
Nieźle.
Wczoraj.
Ju- Julii.
Tak.
Siema.
Nazwij się.
To.
Mm. Dawaj pizzę.
Ja jestem... O, ktoś przylazł.
Dawaj pizzę.
Uwaga, pomału.
Mamy. Hawajska.
Matka, jakie on ma dziwne włosy. Em. Wzięłaś od niego tą hawajską?
No.
A postawiła się gdzieś?
No naprawdę wy nie umiecie podziękować. Chłopak się napracował, szukał tego domu, a wy nawet nie podziękowałyście, no.
Em, gdzie ta pizza?
Płaciłyśmy, nie?
Okej, czekajcie na part 2, bo zaraz będzie druga część. Okej, pa pa!
Pa!